Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, mam dzisiaj na sobie taki full make-up, nie bez przyczyny. Za chwilę będziemy go ściągać. Ostatnio na moim kanale pokazywałam Wam, jak wyglądają gąbeczki, kosmetyki do makijażu pod mikroskopem. Dzisiaj chcę, abyśmy przyjrzeli się mojej buzi w makijażu po zmyciu jedynie płynem micelarnym, czy rzeczywiście ten płyn micelarny wszystko zmyje, oraz po dokładnym oczyszczaniu twarzy, tak aby zobaczyć tę różnicę między samym płynem micelarnym, a takim dokładnym oczyszczaniem. Plus dodatkowo pomyślałam, że jeszcze fajnym pomysłem będzie pokazać Wam, jak wygląda golenie twarzy z takiej bardzo bliskiej odległości. Moja buzia zdecydowanie potrzebuje już y, golenia, bo mi meszek, że tak powiem, zarósł. Także jest to idealny moment zarówno dla mnie, jak i dla Was, abyście mogli to wszystko zobaczyć z bliska. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i myślę, że bez zbędnego gadania zaczynamy. Po prostu zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądać z bliska. Ja już nakładam moją opaskę. Jestem mega ciekawa, co to będzie. Opaskę już nałożyłam i zacznijmy sobie od podglądu mojej skóry w makijażu pod mikroskopem. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zaczynamy tutaj od miejsca pod oczami, gdzie jest sporo korektora i sporo pudru. I widać, że te pory są takie dosłownie zabetonowane, że wszystko jest maksymalnie wygładzone. Nie widać żadnych porów tak naprawdę, tylko takie widać, że po prostu one są mocno przykryte. Gdzieniegdzie jest trochę błysku, a to dlatego, że używałam takiej mgiełki rozświetlającej i po prostu widać te drobiny. Tutaj już przechodzimy bliżej rozświetlacza. I tak ta skóra z rozświetlaczem wygląda. O, widać moje włoski. A właśnie, zobaczmy sobie, jak tutaj będzie to wyglądało, gdzie tych włosków mam trochę więcej. Tutaj są zarówno włosy z głowy, jak i już te, zobaczcie tutaj te na brzeżkach. Wow, ale one są długie. To są już włoski na mojej twarzy. Widać w ogóle, że ja mam bardzo jasne włosy, zobaczcie. Ale jednak one są i są takie dosyć długie. No niestety, tak już mam. Ale zobaczcie, oprócz tych włosów widać też podkład dookoła. Zobaczmy może jeszcze brew pomalowaną. O, widać żel na brwiach. Fu. <laughs> Jestem też bardzo ciekawa, jak wygląda to łączenie rzęsy naturalnej ze sztuczną. O, zobaczcie, widać, że ta rzęsa już powoli mi się odkleja. O, tutaj widać, że jest połączona, a obok ona mi się już odkleja. Tutaj jest końcówka tej rzęsy. Tutaj mamy początek.
Widać, że ta rzęsa, ona po prostu już zaczyna mi się powoli odklejać. A tak wygląda nos i pory na nosie. Zobaczcie, wszystko jest maksymalnie wygładzone. Tak naprawdę nie widać żadnych porów, tak bardzo, bardzo mocno. Zobaczcie, to jest eyeliner pod mikroskopem, wow. Na żywo on wygląda na taki precyzyjny, że ta linia jest taka ostra, a patrząc się pod mikroskopem widać, że nie wszystkie miejsca są takie ostre. Przechodzimy teraz do kolejnej części. Ściągam rzęsy i zmyję sobie makijaż tylko i wyłącznie płynem micelarnym. Ja użyję płynu od Nature Queen. Ok, makijaż zmyłam płynem micelarnym. Bardziej już tego nie mogę zmyć, szczególnie oczu. Bardzo trudno jest mi zmyć oczy tak dokładnie wacikiem i płynem micelarnym. Starałam się jak najbardziej. Tak moja buźka wygląda w tym momencie i zobaczmy, jak wygląda to pod mikroskopem. Zacznę może tutaj od tego miejsca. Zobaczymy, jak wyglądają pory. No i teraz one są już o wiele bardziej widoczne. O, jakiś farfocel. Zobaczcie, widzicie? Te drobinki. Tutaj kolejna jakaś czarna kropka. Wydaje mi się, że to jest klej do rzęs. Ale zobaczcie, wszędzie na twarzy jest brokat. Wow, tego gołym okiem w ogóle nie widać. Zobaczcie, ile tutaj jest tego makijażu. Wszędzie gdzieś jakieś paprochy. To dzisiaj golimy zdecydowanie. Nie będzie tego. Zobaczmy sobie czoło. Tak ono wygląda. Fu. Niby, zobaczcie, z daleka niby tak ładnie to wygląda, ale z bliska widać, zobaczcie, tutaj widać na przykład bliznę po wyprysku, która się jeszcze goi. Zobaczmy sobie tutaj linię włosów. O fu, zobaczcie, przecież tu normalnie jest podkład. Serio? We włosach normalnie siedzi podkład. Tak wyglądają moje rzęsy z bardzo bliska. Zobaczcie, jakie one są brudne. O fu, o fu. Klej do rzęs przyklejony na maksa. Masakra jakaś. Czy wy to widzicie? To idzie po prostu po całej linii rzęs.
Fu! Dosłownie łzy mi lecą. O oh fuck. Co to jest? Zobaczmy jeszcze dolną. Tak wygląda dolna powieka. Wszystko jest jeszcze w tuszu, w kleju do rzęs. Słuchajcie, to są moje usta. Widzicie, jak teraz ruszam? I tutaj w kąciku ust dosłownie jest jeszcze makijaż. Widzicie to? Po drugiej stronie to samo. Na całej skórze jest jeszcze makijaż. Zobaczcie, ile tutaj jest brudu. Na całej buzi, dosłownie. To tylko świadczy o tym, że sam płyn micelarny nie zmywa makijażu. Wiem, że jest wiele dziewczyn, które zmywa makijaż płynem micelarnym i tak się kładzie spać. I właśnie dlatego Wam to pokazuję, abyście zobaczyły, że sam płyn micelarny niestety, ale nie jest w stanie zmyć całego makijażu ze skóry. Zobaczcie to. Przecież tutaj wszędzie są drobiny, wszędzie jest dosłownie makijaż. Mimo że ta główna warstwa, ta najgrubsza tak naprawdę, została usunięta, to jeszcze jest wiele do wyczyszczenia. Tutaj są moje włoski białe, pojedyncze, mój meszek. Dobra, teraz jesteśmy przy brwi. Brew wygląda w miarę ok. Nie ma na niej tyle brudu, co przede wszystkim na rzęsach. Mam nadzieję, że tym momentem uświadomiłam niektóre dziewczyny, jak ważne jest dokładne zmywanie makijażu. Przejdziemy teraz do takiego mocnego oczyszczania. Po prostu wyczyszczę wszystko z mojej buzi. Użyję też Luny Mini Free od Foreo, szczoteczki takiej silikonowej, tak aby wszędzie, we wszystkie zakamarki dokładnie wejść. Zresztą zobaczymy sobie przy okazji, czy ten produkt rzeczywiście wszystko tak dokładnie zmywa. Wezmę tę szczoteczkę, wezmę odrobinę żelu do mycia twarzy, również od Foreo. Okej. Zwilżyłam sobie lekko skórę i szczoteczkę i włączam już. I zaczynam mycie. Tutaj głęboko wchodzę, gdzie mi jeszcze podkład siedzi, gdzie po prostu nie jestem w stanie normalnie ręką tego wymyć. Ok, szczoteczka zakończyła już swój proces. Idę teraz do łazienki to zmyć i będziemy oglądać, jak to wszystko wygląda po takim dokładnym umyciu twarzy. Dokładnie domyłam już cały makijaż. Tak moja buzia wygląda teraz. Od razu widać, że jest po prostu, przy, przynajmniej oczy są dokładnie domyte. Już nie są takie czarne dookoła, jak były. Jeżeli chodzi o całą buzię, to oczywiście gołym okiem aż tak bardzo nie jesteśmy w stanie zauważyć różnicy. Także przechodzimy już do microscope i zobaczymy, jak ta skóra wygląda, czy dalej pokazują się takie drobinki brokatu i inne brudy, czy już nie. Zaczynamy znowu od tego samego miejsca. Zobaczcie teraz. Tak wygląda skóra czyściutka. Zobaczcie, żadnych Drobin nie widać. Gdzieniegdzie widać włoski, widać oczywiście moje pory, widać moje zapchane pory, ale brokatu i innych tego typu brudów już nie widzimy. I to właśnie chciałam Wam pokazać, że płyn micelarny nie jest w stanie tego wszystkiego umyć. Zobaczcie, dopiero dokładne oczyszczenie sprawia, że buzia jest tak naprawdę czyściuteńka. Zobaczmy tutaj sobie znowu przy czole, jak to wygląda. Tutaj już wchodzimy właśnie we włosy. No i zobaczcie, nie ma podkładu, tak jak wcześniej był. Jest wszystko wyszorowane, czyściutkie, włosy ładne. Tak jak to właśnie powinno od początku wyglądać. Sprawdźmy sobie jeszcze kąciki ust, bo widzieliście, co tam wcześniej było. Ja jestem ciekawa, czy dalej coś tam takiego siedzi. Czyściutko. I po drugiej stronie tak samo. Sprawdźmy teraz największy hardcore, czyli oczy i rzęsy przede wszystkim. Zobaczcie, czyściuteńkie. O, tutaj jeszcze jakiś klej siedzi na jednej rzęsce. Zaraz to spróbuję ściągnąć, ale zobaczcie, w porównaniu do tego, co było, to jest dosłownie niebo a ziemia. No jeszcze tutaj coś siedzi. Jeszcze sprawdźmy sobie dolną rzęsę. No czyściuteńko jest po prostu. W porównaniu do tego, co było wcześniej, to jest naprawdę, ojejku, a znowu mi oczu zabił. To jest naprawdę bardzo dobrze. Widzieliście, ile kleju miałam wcześniej w rzęsach. Widzieliście, ile po prostu tuszu miałam w rzęsach, tego wszystkiego. Zobaczmy sobie jeszcze te włoski tutaj, ponieważ zaraz się będziemy ich pozbywać. Tak to wygląda. Ja generalnie mam jasne włosy, jak możecie zauważyć, ale niektóre z nich są takie dosyć długie. Dosyć sporo wyrasta mi ich tutaj na brodzie, tylko to jest właśnie taki biały meszek. Także prawdę mówiąc, niektóre z tych włosów nawet bardzo ciężko jest zobaczyć pod mikroskopem, ponieważ one są bialutkie, ale na żywo, mówię Wam, taki meszek jest zdecydowanie widoczny na mojej skórze, także już się bierzemy za golenie tego wszystkiego. Ja moją buzię będę sobie golić takim trymerem jednorazowym. Wezmę sobie Octenisept, aby odkazić zarówno buzię, jak i właśnie ten nożyk. Przecieram skórę twarzy dokładnie, aby odkazić. Ja jak golę twarz, to tak naprawdę golę całą twarz. Nie golę tylko meszku, ale również staram się zgolić ten martwy naskórek tutaj na buzi. Dlatego też przecieram całą buzię. Generalnie twarz powinno się golić poziomo, w ten sposób, w jaki ja to teraz robię. O matko, wy chcecie to zobaczyć. Chcecie to zobaczyć, co mi się tu nagle pojawiło na skórze. Już Wam pokazuję. To jest mój martwy naskórek, który właśnie zgoliłam z twarzy i on się tak zebrał w jedną linię. Widzicie ten trymer? On nie tylko właśnie goli włoski, ale również ten martwy naskórek, który zalega na buzi, te wszystkie brudy, które nie zostały ściągnięte dobrze, właśnie trymer sobie z tym najlepiej radzi. Dobra, przechodzimy teraz tutaj do policzka. O wow! Już Wam to pokazuję pod mikroskopem. Zobaczcie, zacznę może od tego, co jest na twarzy. Widzicie ten kłębek włosów tutaj? What? Zobaczcie, to są obcięte włosy trymerem. Ten biały meszek znajduje się na trymerze. To wszystko było na mojej twarzy. Widzicie to? Wow. Naciągam buzię i jadę dalej. Nawet gołym okiem możecie to zobaczyć. Masa, masa, masa takich jasnych włosków. Zdaję sobie sprawę, że dla niektórych może to być mało przyjemny widok, ale wiem również, że niektórzy są tym bardzo zainteresowani, jak wygląda takie golenie twarzy z bardzo bliska, także już Wam pokazuję. Ja ogolę sobie resztę twarzy poza kamerą i zaraz przyjrzymy się, jak będzie wyglądała moja buzia właśnie po takim goleniu. Ogoliłam już dokładnie całą buzię, jest ona teraz taka maksymalnie gładziutka, nie czuć po prostu pod palcami jakichkolwiek nierówności. Wow. Och. Ale to jest przyjemne. Słuchajcie, teraz zobaczymy, jak wygląda moja buzia po ogoleniu. Jeżeli chodzi o taki efekt wizualny gołym okiem, no to muszę powiedzieć, że przede wszystkim zniknął mi meszek z buzi. Dodatkowo, tak jak mówię, ta skóra zrobiła się taka maksymalnie gładka. Słuchajcie, na tak ogolonej twarzy podkład najlepiej się utrzymuje i to Wam polecam. Druga rzecz jest taka, bo wiem, że będą na pewno takie pytania, czy nie boję się, że te włosy odrosną mi ciemniejsze? Słuchajcie, ja golę moją twarz od jakichś, nie wiem, trzech lat. Pamiętam, że jeszcze w Anglii byłam, jak zaczęłam golić buzię, więc no jest już to dobre kilka lat, a jak sami mogliście zobaczyć pod mikroskopem, te włosy ciągle są białe, ciągle są takie cieniutkie, także jestem przykładem na to, że te włosy nie odrastają czarne, nie odrastają takie jak u mężczyzn, także nie musicie się o to martwić. Dodatkowo powiem Wam też, że ja y, tego zabiegu nie wykonuję aż tak bardzo często. Raz na jakiś czas, tak aby odświeżyć sobie tę skórę, tak aby pozbyć się tego martwego naskórka. Także teraz zobaczmy już sobie, jak ta skóra będzie wyglądała pod mikroskopem. Ok, klasycznie zaczynamy tutaj od miejsca pod oczami. Moim zdaniem już na pierwszy rzut oka widać, że jest po prostu gładziej. Zobaczcie, jest o wiele mniej tych włosków. Zostały tylko takie maciupeńkie, króciusieńkie, widzicie? Niedorostki, mogłabym powiedzieć. Zobaczcie, ta skóra ma taką jednolitą nawierzchnię, że tak powiem.
Gdzieniegdzie są widoczne włoski, ale takie bardzo króciutkie i bardzo jasne. Tutaj niżej wygląda to tak, zero włosów. Zero, po prostu ani jednego włoska. Gdzieniegdzie, jak możecie zobaczyć, widać takie bardzo, bardzo króciusieńkie, bialutkie włoski. Jeszcze pokażę Wam, jak czoło wygląda, ponieważ czoło goliłam również, ale bardziej z tych względów takich, aby pozbyć się właśnie tego martwego naskórka. Tutaj mamy wąsik. Zobaczcie, jak gładziutko. Tutaj, gdzie się kończą moje włosy z głowy, można zauważyć takie drobniutkie włoski, które zostały ścięte, nie przy samej skórze, tylko właśnie troszkę odstają. O, widzicie to? Tak one wyglądają i widać, że one są troszkę ciemniejsze i są takie delikatnie grubsze niż te białe. What is this? Pooglądaliśmy sobie troszkę moją buźkę i ja już się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten filmik był chociaż troszkę dla Was przydatny lub ciekawy. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, czy Wy golicie twarz i w jaki sposób myjecie buzię i czy czujecie, że ona jest odpowiednio oczyszczona, czy nie. Jeszcze raz Wam mówię o tym, że sam płyn micelarny niestety nie wystarczy do tego, aby skóra była dokładnie oczyszczona. Trzeba przynajmniej chociażby użyć żelu do mycia twarzy, a najlepiej właśnie co jakiś czas sobie zrobić takie głębokie oczyszczanie z użyciem właśnie na przykład szczoteczki silikonowej. Dajcie oczywiście łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Mua.